O! Siemanko, cześć wam.
Siemanko, ty kurwo farmazonie robiony miękkim chuj.
Mariolka, chodź tutaj, bo on się z tobą wita. To jest twój chłop, chodź no tutaj. Cześć, mój kochany. Przepraszam cię.
Nie dość, że się na rudo przefarbowałeś, kutasiarzu.
Adrianku, przecież ty lubisz rudę, mój tygrysie. Ty lubisz rudę i bitą śmietankę. Ojejku.
I polecam ci, polecam ci naprawdę, żebyś mydełko sobie na sznurku zawiązał.
Kochany, ale jakie mydełko? My od dwudziestu lat używamy tylko mydła w płynie. Siemanko, kochani. Dzięki za obejrzenie całości tego filmiku. Sagi Adriana i Rudej Mariolki. Kochani, już niebawem będziemy się widzieć w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam, trzymajcie się, buzia dla was.